Siemanko, z tej strony Kamyk, witam was w kolejnym odcinku Alexa Huntera. Gramy w Newcastle, jest dobrze, jesteśmy ex aequo na pierwszym miejscu z Aston Villą, znaczy teoretycznie, patrząc na bilans, jesteśmy na drugim. Z Williamsem się dogadujemy, e, gramy w tym Newcastle, oby jak najlepszy, najlepiej nam szło. Mamy kolejny dzień meczowy, gramy z Q P R, który jest na szesnastym miejscu, e, no i chyba tyle, więcej nic nie potrzebujecie wiedzieć. Mam nadzieję, że historia jakoś się teraz e, bardziej rozwinie w dzisiejszym odcinku, bo na razie jest, był taki lekki przestój. Gramy za Rivierem, e, znacie resztę składu, e, mamy osiemdziesiąt siedem overall, e, jesteśmy w wyjściowym składzie już długi, długi czas, e, mamy sto piętnaście tysięcy kibiców, więc idzie, idzie nam coraz lepiej. Koniec z rozgrywkami europejskimi, świetnie, nie mogę się pozbyć, że może jakby Hunter nie poszedł na wypożyczenie, nadal byśmy grali, czyli Leicester pożegnało się z możliwością, e, no widzicie, wszystko, wszystko, wszystko mi nim nie idzie, kiedy nas się pozbyli. Dobrze, dobrze, niech sobie tam Walker gra, a my gramy z Q P R na wyjeździe. Zobaczymy, jak nam pójdzie to spotkanie. Q P R teraz z akcją. Q P R zagranie do środka, strzał prosto w bramkarza. Pierwsza akcja w tym meczu w ogóle wykonana. Wracam do zawodowca znowu, bo ja tutaj nic nie gram. Ja stoję na środku boiska, a oni sobie klepią i o, to jest mniej więcej. Tak wygląda obraz gry przez czterdzieści minut. Jedna akcja na czterdzieści pięć minut, na jedną połowę e, i to tyle. Nie wiem, nie wiem dlaczego tak u mnie wygląda ta klasa światowa. Po prostu no nie ma czego oglądać i, i dlatego wracam na zawodowca. Tam o wiele więcej się dzieje pod jedną i pod drugą bramką, e, więc, więc zobaczymy teraz, zobaczmy, o, no i tyle, i tyle, tyle pierwszej połowy by było. E, jeden strzał e, przeciwników, e, mam celne podanie, wow. Żółta kartka dla naszego kapitana, no i będzie groźna akcja, sześćdziesiąta druga minuta, Q P R ma dośrodkowanie z boku boiska, dośrodkowanie, główka, wybijmy to, wybijmy to, wybijmy to, wybijmy to. Koniec. Nie chcę się komentować nawet tak nudnych spotkań. Za-, jakieś statystyki zawodnika są tylko, nie ma meczu. E, nic, nic się nie działo, nic, zero, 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 nic, nic, zmieniam, zmieniam, zmieniam na zawodowca. Pomyślcie, że jestem słaby, jestem słaby w FIFA. E, no nic się nie zmieniło w naszym składzie, zarobki te same, liczba kibiców nam wzrosła, mamy sześćdziesiąt osiem overall, co daje nam jeden punkt umiejętności, ale ja go sobie zachowam. E, no i zmienię sobie na zawodowca, bo to, co się dzieje, no nic się nie dzieje, właśnie, żeby coś się działo, to bym zostawił, ale że nic się nie dzieje. Zresztą przyspieszyłem wam to troszeczkę, fragment te, tej gry, mniej więcej tak to wygląda właśnie, e, w, na klasie światowej. Piłka z boku, mało, mimo że gramy jako S P D O, S P O, to nic się nie dzieje, ustawienia gry, bęk, zawodowiec i będzie o wiele więcej się działo w tych meczach. A my przejdźmy dalej. E, od razu gramy z Leeds, nie ma przerwy. Zobaczcie, zobaczymy, czy porównamy sobie, czy, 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 czy różnią się te mecze, czy nie. Zaraz zobaczymy. Tym zagramy z Leeds. Mam nadzieję, będzie o wiele ciekawsze spotkanie, o wiele więcej będzie się działo. Zobaczymy, jak jesteśmy ustawieni teraz w wyjściowej jedenastce. Jesteśmy za Rivierem ustawieni, gramy. Bez treningu, od razu.
No, kibice cały, cały czas nam rosną. Fajnie, Walker co napisał, fajnie widzieć, że Hunter dobrze sobie radzi w czymś. Może lepiej mu to podchodzi niż Premier League. O ty, o ty, a ty, a ty, zobacz, a ci, do, ale to jest Walker, ale to jest gnój! Przez tyle lat byliśmy kumplami. No dobra, teraz zagramy z Leeds. Jak widać, jestem w składzie, gramy i zobaczymy, jak teraz będzie wyglądała nasza gra. Pierwsza akcja, podanie do boku, e, prawa strona. Zagraj do środka, zagraj do środka. Alex, ale dobre, dobre wyczyszczenie i niestety nic z tego, a próbowałem skillować już i już strzelać na bramkę w dziesiątej minucie. Teraz zaczynam dobrze. Hunter. Hunter przy piłce, dośrodkowanie, strzał! Strzelaj, po co ty to, po co ty to przyjmujesz? Po co ty to przyjmujesz? A, niedobrze. Dobrze, Hunter. Teraz podanie. To musi być gol! Nie ma! Świetne podanie, świetna akcja, świetne triki. Znaczy jeden w sumie trik. Podanie do Riviera, a ten nie potrafi wykończyć. Swoją drogą piękna parada bramkarska. Szkoda, to była najlepsza sytuacja w pierwszej połowie. E, godna sytuacja bramki. A teraz dośrodkowanie na nas, ale jesteśmy no sto osiemdziesiąt niby nie tacy niscy aż, ale jednak są wyżsi od nas obrońcy i musieliśmy u, u ich wyższość uznać. Tu złe prośba o podanie, chociaż jeszcze jestem. Jeszcze walczyłem, to będzie faul? Nie, nie będzie faulu. Oj, teraz akcja Leeds, mają swoją dogodną sytuację. No i bramkarz musiał wyciągnąć rękę, niezadowolony jest z obrońców, że tak zostawili tutaj tego napastnika przeciwni-, przeciwnika. Tiote wchodzi na boisko, zobaczymy, że on coś zmieni. Główka! Dobrze, że na linii był nasz obrońca, bo mogło być już jeden do zera dla Leeds. Teraz Alex. Musisz, musisz, Alex. Nie! Co ja zrobiłem? Jeszcze akcja. Po... Strzał! Strzel! Dobiję to! Nie dobiję! Dlaczego ja oddałem tam piłkę? To jest pytanie za dwieście punktów. Ja chciałem strzelać tam! Nie! Co ja biorę za narkotyki, że to tak słabo wychodzi? Nie! O, kolejny słaby mecz. Kolejny zero zero. Jakie nudy! Jesus! Straszne! Zobaczmy, co się dalej wydarzy. No, to jest po prostu niemożliwe. Może brak treningu wpływa na to. Dalej jesteśmy w wyjściowym składzie. sześćdziesiąt osiem ocena. zero zero. Nie idzie nam najlepiej ostatnio. Zdecydowanie powinniśmy coś zmienić w swojej grze. Może właśnie udać się na ten trening, bo treningów brak ostatnio. I może przez ten brak treningu, bo trzy mecze z rzędu były, a nie było żadnego treningu. E, więc to mnie troszeczkę martwi. E, no dobra, sprawdźmy dalej. No właśnie, to jest trening strzelecki. No i teraz właśnie powinniśmy sobie to poprawić. Strzelanie to najważniejsze, żeby to strzelanie wychodziło o wiele lepiej teraz. Zobaczymy, co tam na tym treningu się wydarzy. Czy, czy, czy będzie to udany trening? Mam nadzieję oczywiście.
Good work today.
Dobra robota, Dino, oczywiście. Trening snajperski, strzały podcinką. No dobra, no to chyba nie powinno to stanowić dla nas żadnego problemu, ten trening snajperski.
Mimo że jest złoty. Aha, to trzeba po prostu napierdzielać. Ile sił w nogach. No właśnie, bo tutaj on nie najlepiej broni, tu jest oczywiście asysty są różne, o, od słupka to wpada, wszystko tak jak, jak trzeba. To chociaż tutaj nie wpadło, ale tutaj powinno, no właśnie, troszeczkę za słabo to uderzam. No teraz za mocno wręcz, ale leciała idealnie. No zobaczcie, że, że on zachowuje się fatalnie, ten bramkarz. Nic praktycznie nie broni. Teraz finezyjnie weszło, dobra robota. Jeszcze raz finezyjnie weszło, ale nie trafiliśmy ani razu w punkcik. Trochę słabo. No teraz w końcu trafiliśmy i weszło idealnie, już jest na A. I jeszcze raz, wszystko wchodzi tutaj. No to po prostu wystarczy strzelać lewa noga, a tutaj reakcja szybka, jeszcze prawa noga. No ale i tak już na A jest ten trening, więc... O, tu jeszcze przeniósł nad poprzeczką. No i dobra, jeżeli ten na A zrobiliśmy, to strzały podcinką tym bardziej zrobimy na A. Nie powinno być z tym najmniejszego problemu. Zobaczmy na to. Myślałem, że coś się wydarzy. Takie, takie było przeryw, przerywnik był, jakby coś miało się wydarzyć. Jakaś cutscenka na treningu? To było coś. O, proszę, jak ładnie wyszedł. Muszę poczekać na niego, żeby szybciej, znaczy dalej wyszedł do mnie. Bo póki co trafiamy poprzeczkę, jest słabo. No, hej, mamy cztery. Nie, musimy to powtórzyć. Co to, co, coś, coś, coś nie działa. Alex się zepsuł nam cały. No teraz w końcu wejdzie, ale to i tak jest za późno, bo... No, zdecydowanie za późno. Jeszcze jedna próba, będę musiał to powtórzyć. Dobra, powtórzmy to, bo to jest nawet na, na nie wiem, czy to na D będzie nawet. Będzie, ale ja to powtórzę. Ja chcę na A. Dobra, Lobik siedzi w bramce w końcu. Jeszcze raz. Teraz, no teraz już, już się rozkręciłem. Już się rozkręciłem. Chyba? Tak, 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 tak. Teraz już idealnie wiem, jak to ma lecieć. Dobrze, od słupka. A, zbił na słupek. Dobra, wejdzie. Nie wejdzie poprzeczka. Już prawie. Dobra, teraz powinno wejść. Tak jest. Dobra robota. Jeszcze jedna próba. Wejdzie idealnie. I myślę, że jeszcze tą zrobimy, to będzie to A. Tak jest. Jest doskonale. Jest jeszcze premia za czas. No to jest pięknie. I A zrobione, dwa treningi i można przejść do kolejnego meczu. I teraz trzeba strzelić bramkę. Trzeba. To nie, to nie jest w ogóle nawet pytanie, czy można, czy, czy coś. Trzeba strzelić bramkę albo asystować. Trzeba zagrać perfekcyjne spotkanie, zdobyć trzy punkty, bo póki co w tych spotkaniach idzie nam przeciętnie. Równowaga, skuteczność tam podniosła się, wykończenie i siła strzału. To najważniejsze. Ważne, że lecimy w górę i jesteśmy dalej w składzie. Znaczy, jeszcze nas polubił bardziej trener, o to chodzi. I chcemy wrócić oczywiście do Premier League jak najszybciej. E, także cóż, kolejne spotkanie przed nami. Zobaczmy, z kim tym razem w tym tygodniu się spotkamy. No i z kim się przełamiemy, miejmy nadzieję. E, z Preston. Gramy z Preston.
No to kolejne spotkanie, tym razem Preston deszczowo. Miejmy nadzieję, że z kim ja z kim, ale Preston trzeba się przełamać. Hunter do środka, obróć się, strzel to! Dobij! Będzie jeden zero, tak jest, tak jest. Jest to takie, no, bardzo dobre w sumie e, <laughs> zwieńczenie tej akcji, bo, o, ale pobiegliśmy tu, chcemy wrócić do kolegi, przytulić go. E, tutaj, tu powinna być już asysta, no ale dobrze, że on był we właściwym miejscu, we właściwym czasie i w końcu jest jeden do zera, w końcu prowadzimy, Richie strzelił. O, i teraz akcja Preston, strzał! Obok bramki, oj. Mogło być po jeden, ale niebezpiecznie się zrobiło. Niby taka zwykła główka, gdzieś tam przedłużenie tej piłki, a jednak spadła pod nogi napastnika i to mogło zakończyć się w bramce. Dobrze. Wypuść nas. Hunter! Hunter po długim! Broni bramkarz! O, dobry strzał, ale powinien zakończyć się bramką. Mogłem zejść jeszcze bardziej do środka. Idealnie między obrońców. A, i bardziej po długim. Bardziej po długim byłoby bez szans. Zobaczymy, czy na blisko nas posłucha kolega. Dobrze, posłuchał nas. A my zagramy do środka. Jeszcze oddaj. Alex. Uderzenie z lewej. Będzie jeszcze jeden rzut rożny. Hunter. Do środka. Zagranie, strzał! Świetne podanie. Dzisiaj podaję wyśmienicie. No, niby trenowałem strzały, ale tutaj zmylenie przeciwnika, podanie do środka, strzał z pierwszej, no i był przy bliskim słupku. Ehm, <laughs> bramkarz, dośrodkowanie, przedłuż to. E, Okej, mamy to na nodze. Lewa noga, strzał! To był słaby strzał, to był przecież, to, to był rykoszet. Strzał nie był słaby, po prostu poszło po rykoszecie. Tutaj nie wiem, gdzie ta piłka by poszła, może nawet w okienko bramki. No ale dobra, jeszcze raz na blisko. Lubię tutaj na blisko dogadywać się z kumplami. Przeciwnicy bronią to dosyć słabo. Kolejna akcja, podanie do Alexa. Alex, co zrobi Alex? Ładnie to rozegrał. Alex, świetnie, dobre podania cały czas, ale niestety nie skończą się, nie skończy się to w bramce. Oby nie skończyło się też kontrą, którą, na którą się zapowiada. Na szczęście dobrze już się ustawiliśmy w obronie. Teraz, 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 podaj, podaj, podaj. Jest idealnie w czas, Alex! Strzał, słupek! Nie! Zmarnowana okazja. To powinna być. Gdzie jest ta skuteczność z początku mojej gry w Newcastle? Gdzie ona jest? No nie mogę jej znaleźć. Ci bramkarze też chyba weszli na wyższy poziom. E, chociaż teraz... Aj, szkoda, szkoda, szkoda. I jeszcze się zakręciłem wokół niego. Williams dostał ode mnie perfekcyjną piłkę. Williams! Zmarnował to. Szkoda, szkoda. No, wykonujemy wszystko dobrze w tym meczu. Oprócz wykończenia ani asyst nie zaliczymy w ten sposób, ani nie strzelimy tak bramki, ale może teraz. Jeszcze raz na blisko. Nie doskoczyłem do tego. E, podanie nie do mnie.
Jeszcze zagraj mi przed pole. Ja tutaj nie za bardzo mam co wymyślić, ale jednak coś tu się udało, popis udało się odwalić. To tyle. Koniec, wygrywamy co prawda jeden do zera, mamy dobrą ocenę, bo osiem przecinek jeden, ale nic nie zrobiliśmy. Kluczowe podania to było naprawdę coś, co mi wychodziło. osiem jeden ocena, czyli całkiem pozytywnie. Ważne, że trzy punkty też są. Zobaczmy, jak idzie Aston Villa. Zremisowała z Nottingham Forest, co jest dobre dla układu tabeli, mam nadzieję. Ehm, no i cóż, man of the match.
Man of the match today. Tell me, were you expecting the award after your performance?
<laughs> It was a bit of a surprise, to be honest. I felt like I made my fair share of mistakes today. Still, it's always good to be chosen.
Your squad manages to bring an important win today. A word on clinching the victory.
The squad's really been coming together lately, and we've been following the gaffer's tactics as a unit. And we all know our roles, which makes it a bit easier to like execute on the pitch. If we can do that, then I think we'll find we win more often than we lose.
Alex, the team seems set up in a particular way today. Any comment on that?
W konkretnym stylu?
No, not really. I think our performance spoke for itself, to be honest.
And we're done. Much appreciated.
You're welcome. Cheers.
Cheers. You're welcome. No w końcu man of the match. Udało się, udało się. Okej.
Well played out there, mate. You've been hitting some good form. I can see these things, you know.
Cheers, man. But I'm not playing on my own out there, am I?
Wow, if football doesn't work out, you should give diplomacy a go, mate. <laughs> I'm Alex Hunter, and I'll save the world!
No, tutaj kumple. Dobrze, zobaczmy nagrodę za mecz. siedemset pięćdziesiąt oczywiście za premię, bramek brak, ale dobre, dobre zgranie, dużo kibiców. Jestem rezerwowym? Co? Co się stało z trenerem? Dlaczego? No, what? Trener w ogóle się nie pokazał, ani w ogóle rezerwowy jestem, mi pokazało, że, że nie mam w ogóle w składzie nic do powiedzenia. O co chodzi? Widzieliście? To był Bóg chyba. Srebrny pasek był, e, czy szary w sumie i, i było, że jestem rezerwowym. Okej, okej, okej. Leicester dzisiaj no nie, nie popisali się chłopaki, może im brak ciebie. Williams. Dobra, to idźmy dalej. Podania dzisiaj na treningu, no dobra. Nie wiem, co tam z tym trenerem, o co tu chodziło, że co, przecież dobrze zagrałem. Man of the match. Man of the match.
Nawet wypowiedzi się podobały i trenerowi, i kibicom, co nie zawsze się dopasuje, bo nieraz oni są źli, a nieraz, wiecie, wiecie jak to jest. Nie, jednak mam na maksa. Podanie prostopadłe i gra w dziadka, okej. Podanie prostopadłe chyba robiliśmy, ale grę w dziadka chyba niekoniecznie. E, więc, więc będzie to jakaś nowość w końcu na treningu. Ale dobra, to robiliśmy, wiemy o co chodzi, trzeba wyczekać idealny moment. Pięknie, nie było spalonego i bang, bang, okej. Byleby nie było właśnie spalonego. E, okej, idealnie, bang, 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 pięknie. Jeszcze raz, bang, nie będzie spalonego, nie będzie i bang, bang. O, nie trafiliśmy. No ale jeszcze pięć prób, także bez, bez spiny są drugie terminy. Dobrze i dobrze. Nie wiem, czy nie dostaliśmy punktów, czy, czy, czy dostaliśmy punkty. E, dobrze i dobrze, dobrze. Dobra robota, cztery próby jeszcze, dobrze, doskonale. I gra w dziadka teraz, zobaczmy, bo chyba w dziadka nie graliśmy. O tak, jeden biega, trzech gra i muszą się zmienić e, pozycjami. To też jest chyba, chyba z poprzedniej FIFA, że po podaniu muszą zmienić pozycję, na której są, chyba przy słupek czy coś takiego. Znaczy ten, e, zobacz, zaraz zobaczymy. Tak, widzicie, zmieniają, zmieniają e, to, przy jakim są. O, teraz straciliśmy. E, zmieniają, e, no jak to się nazywa, pachołek, przy którym, przy którym są za każdym razem. Dobrze, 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 ekstra, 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 ekstra. Tak to się nabija mnóstwo punktów. Czym więcej podań, tym więcej punktów. Właśnie, teraz straciliśmy. Jeszcze mamy dwie próby, ale teraz powinno... Oj, nie. Musimy, ostatnia próba musi być perfekcyjna wręcz. Dobrze, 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 ekstra, ekstra, dobrze, ekstra, świetnie, gra w dziadka nam wychodzi. Dobrze. Dobra, wyszło na B, no okej, niech tak zostanie. Tam drugą, trzecią próbę nie, nie najlepiej zrobiliśmy. Ale zobaczymy, jak się dalej rozwinie historia. Mam nadzieję, że teraz jestem w formie. I w pierwszym składzie to, że wyjdę, to jest raczej pewniak, ale jak zagram w tym składzie, to jest pytanie za dwieście punktów. Dobra, A B jest ok. Orientacja, krótkie podania i agresja nam skoczyły. Ogólnie się rozwijamy tym Alexem. Wyjściowy skład bardzo dobrze. No i zobaczmy, historii nie było, na razie tylko z Williamsem tam jakieś historie. No i to, że tata tam, wiadomo, nie możemy się do niego dodzwonić, on nie chce przyjechać na nasz mecz, zobaczyć. Zobaczymy, czy to jakkolwiek się rozwinie dalej. Musimy grać dużych spotkań. No i z Burton ostatnie miejsce chyba w tabeli.
Brakuje nam dwóch punktów do Aston Villa, e, także Derby County też przed nami jest, Brighton za nami. E, no to co? Dzień meczowy, e, zagrajmy dobrze i wbijmy się właśnie na miejsce wyżej, mam nadzieję. E, a co najważniejsze, strzelmy w końcu jakąś bramkę. O, Football News się pojawił z ostatniej chwili. Po udanym wypożyczeniu Hunter może wrócić do macierzystego, macierzystego klubu. Leicester rozważa ściągnięcie go z, powro- z powrotem. W styczniowym oknie transferowym Leicester szuka sprawdzonego, świat, szuka sprawdzonego światowej klasy napastnika. Wciąż sądzą, że Hunter jest zbyt mało doświadczony. Co tam jeszcze piszą? Leicester zajmuje dobrą pozycję w Premier League. Sprowadzenie w styczniu napastnika może uratować klub. Kto jeszcze uważa, że napastnikiem mógłby być Alex Hunter? Ja nie wiem, ja gram w Championship, mi się podoba, wygrywamy tutaj, więc yy, wyrzuciliście mnie. Niech wam tam Walker strzela w europejskich pucharach. <laughs> Szkoda, że odpadliście. No ale cóż, gramy. Teraz strzał groźny. No i pierwsze zaskoczenie nie z naszej strony, znaczy pierwszy strzał nie z naszej strony, chociaż teraz Hunter, a jeszcze myślałem, że tu nie ma obrońcy, ale jednak jest. Hunter, zagraj klepkę, wysuń mnie tu, <laughs> wysuń mnie tu. Dobrze, akcja Newcastle, zagraj do środka, strzał, gol, jest, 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 znowu prowadzenie i to ja rozpocząłem tą akcję tak naprawdę po raz kolejny. E, Ritchie strzela i z kolejną bramkę i to właśnie to wcześniejsze podanie do niego rozpoczęło tą akcję, tutaj zagrali świetnie, ja już wchodziłem, jakby jeszcze jednego podania potrzebowali, ale nie potrzebowali. dwudziesta trzecia minuta, jeden zero. Dobrze. Hunter ma mnóstwo miejsca. Podanie na dół, no to musisz wykorzystać, strzel! No nie! Znowu wypuszczam na... A, znowu mogę mieć asystę i nie kończą tego. Teraz wypuść... Tak, Hunter, strzel to! Dobitka! Jest zmarnowana okazja, mimo to jest dwa zero. Ani asysty nie będę miał, ani nic za to. I moja ocena nie podskoczy niestety. Szkoda, marnuję tę okazję teraz. Jak już się, jak się nie pojawiały, to ich nie marnowałem. Jak się pojawiały rzadko, to wykorzystywałem. A jak są w miarę często, bo tutaj powinienem to strzelić, to bramkarze bronią tak. No dlaczego oni to bronią? Stop. Rivier strzela bramkę. Jest dwa zero. Koniec, wygrywamy dwa do zera, ale znowu nie, nie świecimy nie, jak, jak najlepsza, naj, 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 najlepsza gwiazda zespołu, którą powinniśmy być. Mimo że wygrywamy dwa do zera. A, szkoda, no. Niby fajnie, niby fajnie, bo wygrane, ale to nadal jest y, tylko jakieś nagrody, y, tylko wyjściowy skład, sześćdziesiąt dziewięć suma. Y, mamy trzy punkty umiejętności, dobra, w końcu rozwijmy coś więcej. Mamy tempo, możemy, nie, to, to mamy, aha. Mogę wybrać?
Aha, już wybrałem. Dobra, niech będzie. Pójdziemy w tempo, jesteśmy szybcy, zwinni i o to powinno nam chodzić. Teraz tylko troszeczkę lepsze podania i strzały. Znaczy strzały pierw, a później podania, tak? Rozwiniemy Alexa. E, zobaczymy, czy, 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 czy tak będzie to dobre. No, no mamy już dwie, pięć gwiazdek słabszej. To, tamto. E, brakuje nam dalej dwóch punktów do pierwszego miejsca, do drugiego e, zero. No i cóż, stałe fragmenty gry to kolejny trening. E, Nie pozwolę przesymulować tego. Znowu wezmę to w swoje łapy, w, łap, w nogi, jakkolwiek chcecie to nazwać. Newcastle, znowu trening i zobaczymy. No, przydałoby się w końcu strzelić jakąś bramkę, bo, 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 bo co? Karne, wyczucie czasu i rzuty karne, ok. E, rzuty karne na brązowym jeszcze zrobię, ale to wyczucie czasu nie wiem, czy zrobię. Naprawdę. E, jeszcze tak dobrze tych karnych nie umiem. Wiem, że trzeba przytrzymać w lewo, góra i będzie dobrze. Okej, byleby trafiać chociaż. <laughs> Dobra, tu i prawo, góra. Trzymane. Aj, dobra, troszeczkę mocniej by wleciało. Dobra, leciutko. Pyk, okej, wpadnie. Troszeczkę bardziej w boki musiałbym strzelać. Teraz troszeczkę mocniej. Dobra, pod poprzeczkę. Nie trafią. Aha, dobra. Jeszcze raz w lewo. Dobra, jest boczna prawie siatka, to już jest ok. Dobra robota, na B. Dobra, nie będę, nie będę przy karnych tutaj fisiował. Zobaczmy na wyczucie czasu. O co tutaj chodzi, bo tego chyba nie robiłem. Zobaczymy. E, ok, czyli taką buteleczkę trzeba strącić. Leciutko. Pyk, pięknie. <laughs> Dobra, to już mamy e, skończone. Pod poprzeczkę tu. O nie, to wywaliłem strasznie. Dobra, leciutko tu w prawo. Jest buteleczka strącona. Ale tu mocno w prawo. Aj, no ciężko jest naprawdę wyczuć te karne. Oj, to za słabo. Nie, nie, nie. Widzicie? Nie umiem. Dobra, spróbujemy pod poprzeczkę tam. Nie umiem, nie umiem. Alex, please, traf. Dobra, jest bramka przynajmniej. Za lekko chyba. A i myślałem, że wpadnie. Troszeczkę mocniej. Chyba też za lekko będzie. Nie, dobra, prosto w bramkę. Nie wiem, którą stronę zasłoni. Okej, tą. Aj, nie wpadło. Leciutko w, tu w bok. Dobra, trafiłem w punkt. Jest dobra robota już. Spróbujemy prawy górny. Dobra, jest, jest na A! Wow! A jeszcze jedna próba nawet. Dobra, spróbujemy tak. Wow, okej, udało się prawie całą bramkę, okej. Nawet, a na, na złoty zrobiłem lepiej niż brązowy. Pff. Okej, okej, całkiem nieźle. No, umiem celować, ale te karne to nie jest mo- moja naj, najlepsza strona zdecydowanie w tej fifie.
No i dobra, na pewno nie polepszymy swojej pozycji w klubie, bo już mamy naprawdę dobrą. B i A, reakcje, opanowanie, wykończenie, rzuty karne, wszystko nam wskoczyło ładnie. No i dobra, i kolejny mecz. No, cały czas teraz gramy, cały czas yy, gramy, no bo co mamy innego robić? Jak są mecze, to są mecze, nic się nie dzieje, Alex nie, nie, nie znalazł dziewczyny, yy, nie wiem, nie przeprowadził się, mimo że ma hajs, nie kupił chyba nowego, nowej, nowej chaty. No i gramy z Norwich. No to co, przejdźmy do meczu. A w Anglii już śnieżnie, już trochę śnieży, będzie zimno, trzeba grać. No, spotkanie z Norwich to jest, to jest, będzie ciężkie spotkanie, tym bardziej na wyjeździe, ale mam nadzieję, że no, jak z jakimś rywalem strzelić, to tylko z mocnym. Alex do środka, dobre podanie. Ekstra to wyszło! Ale niestety McGovern broni. Co ci bramkarze się odpalili w tym odcinku, to jest koniec. Przy bliskim, ale prosto w bramkarza. No nie mógł tego zaprzepaścić bramkarz. Jeszcze na krótko rozegrajmy. To jest nasze takie e, znak markowy, te krótkie rozegrania, ale niestety koniec, przerwa i w drugiej trzeba strzelić, żeby powalczyć o mistrza. Dobrze, zagraj przed obrońców, znaczy za obrońców, dobrze, Hunter po długim. Nie, czemu nie potrafię wykończyć teraz? Co się stało z, tą, z tymi nogami świetnymi, które wykończa, wykańczały wszystko? Teraz zagraj. Aj, przed tu miałeś mi zagrać. Będzie dośrodkowanie, będzie dośrodkowanie. Gol! Nie! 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 Jak? Jak? No wszystko robię, czekałem na tą piłkę i no nie! Koniec! No i mamy mamy remis kolejny zero zero. Ale no nie wiem, co jest z moimi nogami. Aston Villa przegrywa z Derby County, ale to, nie, to, to, to było spotkanie z pierwsze, drugie, pierwsze miejsce z drugim miejscem niestety. I przez to niewiele nam to zmienia sytuację, szczerze, bo, bo, bo po prostu tracimy trzy punkty do pierwszego zespołu, a nie dwa. A dwa zespoły są przed nami. No i, i tyle. Cóż, dzisiaj graliśmy tylko mecze. Nie wiem, kiedy ta historia się rozwinie w ogóle. Co mam tu zrobić? Może muszę w końcu zacząć grać coś lepiej, bo mamy kolejne spotkanie z Nottingham Forest. No i cóż, ja to odłożę na kolejne spotkanie. Mamy dwa punkty straty, bo tak, bo mieliśmy remis teraz. Także to było na tyle. Trzymajcie się, zostawcie łapki w górę. Cześć!